Gigant zasadził drzewo w lesie, ale rycerz ściął je toporem. Mimo to gigant nadal wspierał wioskę, uprawiając ziemię, skracając miesiące pracy do kilku dni, chociaż wszystkie pochwały trafiały do króla. Pewnego dnia król zadął w róg, aby przywołać giganta i nakazał mu przynieść wodę z jeziora, aby napełnić fontannę. Kiedy olbrzym próbował pomóc mieszkańcom wioski w budowie domów, rozgniewany król rozkazał mu je zniszczyć. Nawet gdy olbrzym próbował zasadzić więcej drzew, król wysłał swoich żołnierzy, by je ścieli. Zmęczony tą sytuacją, olbrzym stanął twarzą w twarz z królem, który nie zważając na błagania olbrzyma, zadął w róg i rozkazał swoim rycerzom zaatakować go strzałami, zmuszając olbrzyma do usunięcia się z wioski. Jednak nieobecność olbrzyma miała katastrofalne skutki i wioska zaczęła podupadać. Nie udało się zebrać plonów, zabrakło drzew, a mieszkańcy wioski zostali zmuszeni do przeniesienia się do innego miasta. Pozostawiony sam w wiosce król, zdając sobie sprawę, że potrzebuje olbrzyma, szukał go w lesie przez wiele lat, aż go znalazł. Mimo że został poproszony o powrót, olbrzym odmówił powrotu.